Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. No i ze mną dzisiaj jest wiercenie. Tak jak codziennie praktycznie na każdym odcinku coś się dzieje, na tym też się musi dziać, za co Was widzowie z góry przepraszam. Mam nadzieję, że jakoś głośno tego nie słychać. No ale no, no nie, nie mogę nic zrobić, po prostu. Są cały czas remonty balkonów, tutaj ja mam ciemno w pokoju o godzinie jedenastej, także no muszę cały czas do Was mówić, żeby po prostu tego nie było słychać. Chociaż mam nadzieję, że jakoś to Wam przeszkadzać nie będzie. Skupicie się na tym, żeby zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz oraz pamiętajcie o używaniu kodu promocyjnego. Kodzik Esteban daje Ci procent do wpłaty, klikasz użyj. Ja nie mogę oczywiście swojego użyć, ale Wy jak najbardziej możecie. No i każdą metodą płatności możecie sobie yy, yy, doładować, więc zapraszam. No a my dzisiaj mamy trzy koła. O, przestali wiercić. Dobra. Przestali wiercić, jedziemy. Mamy dzisiaj trzy koła, widzowie. Mamy dzisiaj trzy koła i zobaczcie, są jakieś e, przetasowania skrzyneczek, więc my dzisiaj wrócimy do skrzyneczki Authentic Fate. No, często przez tą skrzynkę bugowałem stronę. O, wracają do gry. Dobra, lecimy po prostu. osiemdziesiąt trzy złote wydajemy mm, na jedno otwarcie. Ja skipnąłem przez przypadek. Ale zobaczymy, trzymajcie kciuki, żeby jak najwięcej fejdzików tutaj y, nam leciało. Wiadomo, że to jest skrzynka e, leciutko ponad jeden procent szans na profit. No, więc zobaczymy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tutaj uda się coś ciekawego dropnąć. No już trafiałem bardzo dużo fajnych itemów. Zaraz przechodzimy do fast mode'a, no bo oczywiście będziemy wydawać cały budżet na tą jedną skrzynkę, bądź może na tą jeszcze z gamma dopplerami, ale to zobaczymy. Lecimy, fast modzik, cyk, pierwsze. Niestety nie ma, drugie nie ma. No może też być tak, że wydamy trzy koła, no i nie poleci żaden fade. A jest taka szansa, no bo jest to jedynie jeden procent. Yy, więc no zobaczcie, no my już kurczę wydaliśmy tysiąc złotych łącznie, a nam tutaj nic nie wypadło, więc zaczynam się powoli obawiać, ale już, już się nie zaczynam, bo mamy Falchion Knife Fate Minimal Wear tysiąc siedemset złotych, zobaczcie, to jest niemożliwe, naprawdę, to jest niemożliwe, bo, no bo w tym momencie już jest profit, yy, znaczy na zero powiedzmy, tak, więc my lecimy dalej, cyk i otwórzmy sobie jeszcze na spokojnie. Na spokojnie, kurczę, bardzo fajnie, że siadło. E, i to w ogóle nie, w-, zobaczcie, zero przecinek zero trzydzieści procent tylko i siada koska, więc no te skrzynki procentowe, jeśli chodzi o casedrop, to są no totalnie dojebane. No nie, nie ma tutaj innego słowa, widzowie, e, żeby, żeby, e, żeby nie mówić.
No bo sami widzicie, co otwieram tą skrzynkę, to za każdym razem leci jakaś koska, czy to właśnie Gamma Doppler, czy Fade, czy na mniejszych jakichś tam skrzyneczkach procentowych zawsze lecą jakieś koski. E, no więc naprawdę, jak nie boicie się ryzyka, to zapraszam Was. No chociaż my teraz dużo straciliśmy w sumie. No bo jakby nie patrzeć, no musiałaby być jeszcze jedna koska na pewno, e, żeby tutaj był jakiś zwrot, no bo jak będzie jedna, no to z trzech koła będziemy mieli tysiąc sześćset, więc to też, wiecie, tak chwalę tą skrzynkę, a jakiejś pięknej historii tutaj nie napisaliśmy na ten moment. Ale dajmy jeszcze szansę. Łyczek kolki, cyk. Mm, no taki Huntsman Fade'ik byłby bardzo przyjemną kostką, ale niestety aktualnie e, no mi tutaj zrobiła mnie bambuko. No i powiem wam, że zaczyna się robić już e, nieciekawie, tak szczerze. No bo liczyłem, że po tej jednej da nam na pewno chociaż jeszcze jedną. No tu już się zbliżamy do końca. Dobra, jeden skip. Drugi. Trzeci. I czwarty. No, jestem lekko zniesmaczony. Powiem tak, widzowie, bo zawsze ta skrzyneczka dawała lepiej. Jeszcze wiercą mi cały czas. Wydajemy golda. Wydajemy golda całego i robimy gruby kontrakt. Robimy od razu gruby kontrakt. Kurde, no ale daj coś fajnego. Zobaczcie w ogóle, ile my tego golda mieliśmy w sumie. Tu ładnie może nam nabić, ale nic takiego drogiego nie trafiamy. No dawaj kosę jakąś. Albo uspika, albo A W P. No nie, no bardzo słabo jak na razie dało z tego golda. No okej, coś tam mamy zawsze, nie? E, no i znowu mamy te trzy czterysta, więc no dzięki temu, dzięki skrzyniom golda, no dorobiliśmy się tego, że nie jesteśmy w plecy i robimy kontrakt za dwa siedemset. Napiszmy sobie G, G, Easy, G G Easy i mam nadzieję, że to nam da szansę na profit i te wiercenie Butterfly Urban Mask. Zbugowana cena, standard. Standard. Nie, ja muszę napisać do naprawdę administracji, bo to jest dramat. Ta zbugowana cena. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Nomad Knife Crimson Web, Minimal Wear. Dwa koła. I wiecie co? Tym zakończymy. Zostawię sobie tą koskę. Bardzo ładna kosa w sumie. Za dwa kółeczka. Eee, zostawimy ją sobie, wiecie? Zostawimy ją sobie, ponieważ nie ma sensu. Eee, nie ma sensu, wiecie, widzowie, jechać dalej, skoro mamy fajną koskę. Tak myślę. Cóż, my się widzimy, widzowie, w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o łapce, subie, komentarzu. No i na razie.